Witajcie w kolejnym odcinku z serii Moczary i dzisiaj szczerze ten odcinek jest krótki. Spokojnie, następny jest jeszcze krótszy, tak spoilery. To wszystko jest spowodowane, że mówiłem, że seria jest już nagrana. No ale okej. Obraz też już w sumie wam, nie wiem, czy mówię, czy nie. Bardziej to widzieliście ankietę. Kilka osób, więc zrobiłem głosowanie, jak będę dał tą jedną właśnie grę do nagrywania. Jakbym nagrywał jeszcze jedną grę, to co by to było? To właśnie tego spodziewał, że wygrał Fortnite. Na Discordzie też tą ankietę zrobiłem i tam wygrał właśnie tam wygrał Fortnite, a na YouTube Minecraft, więc... Ale to oczywiście nie jest powiedziane, że będę to nagrywał. Chociaż może będę. Ale jak będę to nagrywał, to raczej może jeden odcinek tak na dzień, więcej nie będzie. Bo jednak no. No po prostu więcej odcinków nie będę miał w planach nagrywać z tej gry. Minecraft najprawdopodobniej, bo ankietę na Discord. Na Discordzie właśnie na tej ankiecie było 24 godziny i oczywiście, że wygrało inne. Było chyba napisane, napisz jakie inne. I co? Nic. Po prostu jedna odpowiedź, jedna osoba napisała Fortnite. No ale tam było 3 głosy, a na YouTubie 5 na Minecrafta, więc... No. Więc najprawdopodobniej może to będę nagrywał, ale no. Ale to nic nie oznacza, że co, nagle zejdzie farming na drugi tor i będę Minecraftowy, dobra, bo to tak nie działa. Cały czas będę przy farmingu głównie, nawet tamtej, nawet postaram się, jak już będę to nagrywał, połączyć te gry. Jak? Uwierzcie mi, ciężko, ale się da. Okej, ale jak mogliście zauważyć, jeździmy z pierwszej osoby. I ten odcinek, jak moja nazwa kanału wskazuje, w polu. Cały odcinek praktycznie będziemy jeździć w polu, robić cokolwiek. Jak nie cały odcinek w polu.
Więc na pewno będziemy teraz robili trochę tutaj, na pewno nie zrobimy wałowania, bo mi się nie chce. No dobra. Następna seria, tak jak już mogę wam od razu zapowiedzieć, będzie trochę podobna do tej, tylko bez wody i wysoko. To takie macie podpowiedzi ode mnie. Ogólnie to od razu mówię, nie inspiruję się żadnym innym twórcą farmingowym, po prostu wymyśliłem sobie ten pomysł już szczerze na początku tej serii, więc no to muszę tylko skończyć. I ogólnie będę w tej serii grał z wami. I dlaczego robię casting? Bo biorę tylko 3 osoby. Więc no. Ale to nic tak naprawdę nie blokuje mi tego, żebym mógł więcej osób chyba, nie wiem, bo nie sprawdzałem dokładnie, jak ten multiplayer działa, poza tym mój internet jest tragiczny co chwilę. I ogólnie powiem, że jeszcze wróćmy na chwilę, jak już jesteśmy na castingu, to wróćmy na turniej, który się ma odbyć. Co z tym turniejem? No, spokojnie wszystko będzie. No i co? Cały turniej będzie raczej nagrywany, więc spodziewajcie się 4 odcinków z rzędu, po prostu nie będzie. Będzie trochę zmiany w planach układania ścinami. Oraz no i prawdopodobnie niedługo, jeżeli by niektórzy na TikToku chcieli, to możecie zobaczyć, będziecie może mogli zobaczyć albo Farminga 17 właśnie, jak znajdę fotę, albo Farminga 22 albo 19, któregoś z tych farmingów, którego nie jestem w stanie jeszcze wam powiedzieć. I niestety najprawdopodobniej moja historia z super siłą się całkowicie skończy. Więc no. Ale tak jak mówiłem, na turnieju, więc będę musiał pewnie przed turniejem wejść szybciej. Tak naprawdę nagrać i musi, tak naprawdę jak nawet coś tam czasu nie ma, to 15 minut i koniec. Może nawet nie, bo jest jedna konkurencja na dzień, a są 4 dni z rzędu.
Kilka osób się pytało o nagrodę, jaka jest. I o nagrodzie na razie nie powiem, powiem dopiero po turnieju. Więc no. Ogólnie to ten turniej nie jest żadnym wielkim turniejem, więc się od razu radzę nie nastawiać na coś wielkiego. Tak naprawdę nie jest to nic wielkiego, od razu mówię. Bo jesteśmy na nic, bo po prostu nie jestem tyle popularnym twórcą, żeby robić taki większy turniej. Skoro tam chyba właśnie tylko około chyba 3 albo 4 osoby się zapisały. Jeżeli chodzi o tego Minecrafta, wróćmy to na chwilę, to najprawdopodobniej będziecie się mogli spodziewać serii Hardcore. Dlaczego? Bo mi się tak zachciało. I to nie taki zwykły hardcore, tylko sobie zagramy na płaskim świecie. Tylko jeszcze nie wiem, czy będę to nagrywał. Będzie na pewno płaski świat, na pewno hardcore i na pewno będzie trochę związane to z tam będą rzeczy farmingowe tak zwane. Czy to będzie realizowane, tego jeszcze nie wiem. No, ja już widzę, że mi się pomalutku czas dobiega końca na ten odcinek. W następnym odcinku musimy zarobić to dużo. A w jeszcze następnym muszę, nie wiem, nie powiem wam, czy to się udało, czy nie. Muszę mieć już lepszy sprzęt. To znaczy po prostu jakieś, nie wiem, może jakieś lepsze ciągniki, może jakieś lepsze rzeczy. Może już zaczniemy w końcu sobie budować jakieś rzeczy, no, może zagrodę jakąś. Ogólnie to teraz to trochę się zmienia rozkład jazdy na ten tydzień. Jeszcze tego nigdzie wam nie napisałem, jak to nagrywam. Ale rozkład jazdy na ten tydzień się zmienia, bo przez to, że seria się kończy, wszystko się kończy, to tak naprawdę to będzie nagrywane jeszcze przez grubo, naprawdę grubo ponad, nie wiem, tak naprawdę codziennie będą teraz filmy, nawet jak nie po dwa, bo chcę jednak dokończyć tą serię, nie że zostawić. Więc no.
Ogólnie na Twitchu to teraz samiutkie problemy, więc od razu wam powiem, żeby za chwilę nie było. Cały ten tydzień nie mam czasu na tego Twitcha. W ogóle problemy techniczne muszę ogarnąć, więc w tym tygodniu Twitcha nie będzie. Jeszcze mały spoiler, zmiana sprzętu. Bo ja tak naprawdę po prostu sprzęt chcę podmienić do nagrywania, żeby się to lepiej oglądało. A jak na to patrzę, bardziej to muszę jeszcze pod streamy to wszystko poustawić, to nie jest trochę i to zajmie, więc na streamy musicie się uzbroić w cierpliwość. Czy zobaczycie inne gry niż farming? Może tylko właśnie jedną grę, więcej niż tej jednej nie zobaczycie. Chyba że jakaś seria, nie wiem, specjalna. Z tego co widziałem, jest taka fajna, jakby grałem no, przez jakiś czas. Taka jakby farming wersja darmowa na Robloxie tak naprawdę. Na Robloxie, jak chyba tak zwał. Jakoś mnie to za bardzo ta produkcja nie przekonuje tej gry. Wolałbym, nie wiem, nagrywać takie, nie wiem, bardziej niezwiązane z Robloxem, takimi grami. Taka, nie wiem, coś, ale 8+. Co z tego, ale nie będę raczej grał w to, tak tylko luźno powiedziałem tak, że widziałem. Jednak kto kiedyś nie grał w Robloxa. Ale dobra, skończymy o tym Robloxie, bo jest inny temat właśnie z tym Minecraftem. Pytanie, czy gramy z modami? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Bo nie. Bo mój sprzęt jest na tyle fatalny, że modów nie uciągnie.
No, ale okej. Weźmy jeszcze sobie tutaj, dosłownie mam dwie rzeczy do zrobienia jeszcze. Czyli zrobimy szybkie nawiezienie pola, może zdążę. Oraz muszę jeszcze ten zwieść, co kosiliśmy trawę do tego Landiniego, którego swoją drogą chyba oddam. Bo szczerze to już nie wiem, czy z niego będę korzystał. I podmienię go na lepszy sprzęt. I teraz dla każdego gracza polskim sprzętem, każdy gracz polskim sprzętem właśnie trzeci jest kolejny, jeżeli od tego odcinka to nie ten następny, tylko jeszcze następny. Wy mnie z polscy gracze zagrają jakby po polsku, czyli Ursusy, Bizony, to mnie znienawidzą, bo oddam Ursusa, nie? Znaczy Bizona, to ja gadam. Bo jednak nie oszukujmy się, chcę zrobić tutaj ogromne pole. Tak, wiem jak to brzmi. Ogromne pole, gdzie połowa mapy jest pod wodą. Bo nie oszukujmy się, ta mapa jest cały czas, cała jest zalana. Ale okej, ja tu kończę nawożenie. Teraz szybki zakręt i koniec. Wyłącz to. No okej. I zjedźmy z tym stąd. O, a więc jakby zjechałem z tego pola prawie. No. Po prostu zjedziemy, ja się zaczynam z wami żegnać i widzimy się w następnym odcinku, który najprawdopodobniej dalej będzie z tej serii do końca tego tygodnia, będzie do 19 kwietnia będzie cały czas ta seria, więc widzimy.